Pierwszy Most Wanted to szczyt popularności serii Need for Speed. Największa celebracja kultury wyścigów ulicznych, metalcore'u i obciachowych cutscenek jednocześnie. Gra tak dobrze zapamiętana przez graczy, że reszta serii dla nich nie istnieje. I w sumie sam bym się z tym zgodził. Dopóki jej ostatnio nie przeszedłem. Czarna lista na papierze wygląda dobrze, stanowi za świetny gimmick dla typowej drabinki wyzwań. Problem pojawia się, gdy przy Jewels grze kończą się nowe lokacje oraz typy wyścigów, przez co znika element zaskoczenia. Dla porównania, Colin McRae Rally dwa, ciąg kilkudziesięciu tras rozsianych po całym świecie, zmienne warunki pogodowe, zero nudy. Most Wanted cierpi na problemy każdej ścigałki w otwartym świecie, zmuszając cię do grindowania tych samych wyścigów, by spełnić żądania bossów i nie pomaga w tym fakt, że każdą furę możesz wygrać z loot crate'ów.
Co?
Po każdym bossie do wyboru jest sześć kart, trzy z nich to ulepszenia, a w jednej jest auto. Z tym, że twórcy pokazują ci, gdzie są te trzy ochłapy, więc wiedząc, że masz dwa strzały na zgarnięcie nowej fury za frajer, oczywiste jest, że uderzysz w znaki zapytania, co daje ci tak naprawdę sześćdziesiąt sześć procent szans na komplet kluczyków. Dochodzi przez to do takich sytuacji, że jeżeli wygrasz Gallardo od Minga, no to już masz auto, którym da się rozwalić pozostałą piątkę z woli.
Jaja se szmato robisz?
Auta za to prowadzą się świetnie i poczucie pędu daje się znać, zwłaszcza przy prędkościach rzędu trzystu kilometrów na godzinę. A używanie skrótów działa i ich znajomość daje dużą przewagę. Ale sztuczna inteligencja rywali to normalnie jakieś Mario Kart. Dopuszczalne są dwie sytuacje. Albo odstawiasz rywali na dziesięć sekund handicapu, albo to oni robią z ciebie frajera. Wyścigi z bossami, które powinny być trudniejsze, też nie są, bo rywale lubią randomowo przywalić w słup. Dodajcie do tego wspomniany wyżej system kart, prościutki model jazdy i katastrofa gotowa. Jedyne tryby, jakie sprawiają wrażenie wyzwania, to speed trapy, w których trudność polega na osiągnięciu najwyższych prędkości na fotoradarach oraz dragi. To dopiero jest festiwal. Gra pozwala ci jedynie zmieniać pasy jak w Brick Game. I to by było ok, ale samochód często schodzi ci z pasa i każda kraksa to praktycznie koniec wyścigu. Ale wiecie, gdzie za to Most Wanted odzyskuje swoją magię? Dokładnie tutaj. Pościgi w Most Wanted są nadal najlepsze w historii gier wideo, choć też nie bez wad. Pierwsze dwa stopnie poszukiwań to ucieczka stróży prawa przed tobą, a gdy policji skończą się jednostki w terenie, to oczekiwanie na posiłki trwa za długo.
Trzeci stopień poszukiwań to tak naprawdę początek zabawy. Blokady, formacje otaczające, wyłaniające się znikąd suwy oraz kolczatki, na które jak już wjedziesz, to po zawodach. Nadal po tylu latach doświadczeń z grą ciągle daje się złapać w jakiś prostacki sposób i to właśnie tu tkwi wyzwanie w Most Wanted. Każdy pościg jest odskocznią od wyścigowej rutyny i element ten byłby idealny, gdyby trzeci stopień poszukiwań był tym pierwszym. Całość doświadczenia zdecydowanie by na tym zyskała, ale nie tylko pościgami gra przecież stoi, bo oprócz policji Most Wanted jest dzisiaj szczególnie pamiętane dzięki małej rzeczy, jaką jest jego stylistyka. Industrialno-jesienny Rockport pasuje do street racingu jeszcze bardziej od wyuzdanego Bayview. Dołóżcie do tego tandetne, ale na swój sposób urocze cutscenki z prawdziwymi aktorami, otaczające gracza graficiarskie wstawki, ale także kultową ścieżkę dźwiękową, a w niej sporo hip-hopu, drum and bassów i metalcore'u, czyli gatunków, które zdefiniowały kierunek mojego rozwoju muzycznego. Most Wanted jest jak swego rodzaju kapsuła czasu. Odpalasz go i bum. Jest rok dwa tysiące piąty, piątek wieczór, mama zrobiła ci kanapki, a z ekranu uśmiecha się do ciebie Josie Maran, która każe ci kupić Fiata Punto. Black Box stworzyło tu coś niepowtarzalnego i jakby wywalić godziny wyścigów, dopieścić trochę pościgi i fabułę, to Most Wanted otarłby się o ten ideał, który nostalgia zostawiła w głowach wszystkich graczy. A i tak wyszło nieźle.